Hej, to ja Paweł, a dziś kolejny odcinek z Assetto Corsy. Tutaj macie ustawienia. Ogólnie komentuję to już w postprodukcji. Z- Wyciąłem dla was najlepsze czasy. Ogólnie no, wyzwanie jest na e, Nissanie G T R Nismo, ale tak naprawdę samo wyzwanie, nawet złoto, to jeden kropka czternaście, jedna sekund, jedna minuta czternaście sekund. Jak sobie popatrzycie, mój rekord już jest na tym poziomie, nawet sekundę wyżej. Tak naprawdę bijemy się o jak najlepsze miejsce na R S R. No i tak, na razie jest czwar-, sto czwarte miejsce. Wiedziałem, że da się to jeszcze sporo poprawić. No wy już pewnie widzicie w opisie, a w zasadzie w tytule, jaki jest, e, prawdziwy czas, taki ostateczny. E, jednak możecie strzelać, które jest miejsce, bo tego nie napiszę, dopiero na koniec się przekonamy. Jest. Co tu, co tu na początek skomentować? No pierwsze, e, to faktycznie było pierwsze kółko. E, wyszło w sumie dużo lepiej niż ten rekord mój tam z kiedyś. Jak widać, tu już zero osiem, e, przewagi, chociaż końcówka była dosyć słaba. No w każdym razie tak czy siak już w pierwszym okrążeniu faktycznie mieliśmy to złote wyzwanie. Jednak potem było gorzej. Dużo sobie pojeździłem, żeby zrobić następne okrążenie, które za chwilę się zacznie. E, no a jeszcze później, żeby dobijać te, te okrążenia, coraz to trudniej. No i zaczynamy drugie okrążenie. czterdzieste ósme miejsce po poprzednim przejeździe. Już te pół sekundy lepiej, a jak zobaczycie tu już pierwszy atak na pierwszy zakręt już trochę lepiej, chociaż gdzieś tam, e, trochę spada ta przewaga. Ogólnie ten G T R Nismo nie jest jakiś super przyjemny. Myślę, że brak semislików jest dosyć problemem. No i może, że ja na swoim Logitechu mam wielki problem, żeby tego A B S-u, e, no, nie używać jakby, żeby faktycznie on się nie włączał. No ja niestety nie potrafię tego dobrze zrobić. No i jak na full klikam hamulec, no to tak leci ten Nissan. Za to tor jest super, ostatnio go katuję. To jest tor, który gdzieś mi tak pasuje. No i popatrzcie sobie na ten przejazd, praktycznie sekunda w tamtym, y, momencie i po, tak popsute. Patrzcie, jak ta delta ucieka. No tak czy siak, e, jest troszkę lepszy ten czas, o tam zero dwa i dzięki temu, e, jesteśmy na trzydziestym piątym miejscu, więc wreszcie zaczęły się jakieś takie lepsze te przejazdy. E, też pragnę zauważyć, że ten Czas Flex One'a, minuta, osiem sekund, no jest kompletnie z dupy. Flex One jest po prostu oszustem. Nigdzie nie ma potwierdzenia na to, że jest dwie sekundy lepszy od Jana Nimca, który już robi kosmiczne e, wyniki. I to jest jeszcze takim perfidnym tak naprawdę oszustem, bo nie dosyć, że e, oszukuje, to jeszcze tak delikatnie, żeby się wydawało, że może ten czas jest prawdziwy. No ale nie jest. Tutaj, jak możecie zobaczyć, traciłem tak naprawdę i właśnie te, te z, przed tą prostą szło mi dosyć słabo i po tej prostej w sumie tak samo, ale tu już po tej prostej było lepiej, ale wciąż na czerwono. Ale jeżeli sobie przypomnicie poprzednie okrążenie, to tam był błąd na samym końcu i tutaj wszedłem powoli, tu też powoli. Jeżeli wyjedziecie na tę tarkę po lewej stronie, i ona jest tak śliska, że już na pewno dobrego czasu nie zrobicie. Znaczy, oczywiście zależy jeszcze od sposobu e, wyjechania na tę tarkę. No i tak, teraz dwudzieste dziewiąte miejsce. Po tym, e, a w zasadzie przed tym okrążeniem <laughs> przyjechałem pełno kółek. No i tak, tutaj początek jeszcze gorszy niż ostatnio. Znowu sam początek na minus. Tu jest bardzo ważne, tak mi się wydaje. Fa- fajnie trafić, bo tam te pierwsze dwa zakręty próbuje się na pełnej przejechać i potem trzeba dobrze dohamować. O, i tutaj kolejny. No, każdy zakręt można powiedzieć, że jest bardzo ważny tak naprawdę. No i tutaj już trochę tracę. Troszeczkę, ale mniej więcej tak na równo. Też zmniejszałem, e, ciśnienie w międzyczasie. A wydaje mi się, że zmniejszanie ciśnienia w tym G T R-ze właśnie jest głupim pomysłem. Na, początkowo jest aż na pomarańczowo pokazane to ciśnienie. O, i patrzcie na ten ostatni zakręt. Tutaj coś tak gorzej. Tu już na czerwono, a mimo to gdzieś tu tak troszkę bokiem wyjechane, aż mnie dziwi, że mi zaliczyło ten czas. No i jest dwudzieste siódme miejsce. No i teraz zaczynamy ostatnie okrążenie. Pokazałem wam nawet, yy, sam początek, bo patrzcie, już na samym starcie, y, zyskuję praktycznie zero przecinek jeden sekundy. Y, właśnie w tych hotlapach ważne jest, żeby już tak naprawdę zaczynać okrążenie na hotlapie w poprzednim hotlapie. No i tutaj było słabo, oczywiście coś trzeba było popsuć. To co wcześniej mówiłem, szybko przejechałem tę pierwszą część toru, więc gorzej drugą.
No i tutaj po, przed tą prostą, a w zasadzie już na prostej patrzę, zero przecinek dwie sekundy lepiej. Jo, chyba będzie dobry czas, bo takie zero przecinek dwie sekundy i jeszcze od dwudziestego siódmego miejsca. Popatrzcie, że tam różnica to jest tak naprawdę zero przecinek zero dwa i za mną, i przede mną, czy tam zero przecinek zero trzy. Ale tu znów wyszło mi lepiej. Pewnie oczywiście dało się jeszcze lepiej. Jan Nipnc, y, do mojego najlepszego czasu jeszcze tam będzie miał sekundę przewagi. Tutaj powoli, bo ten samochód po prostu nie chce przejechać szybko tego zakrętu. No i wjeżdżamy na ostatnią prostą. Tutaj już zaczęliśmy tracić, ale lepszy wyjazd. No i jest jeden jedenaście czterysta siedemdziesiąt.
Awesome drive, you've just improved your best lap time.